To nie był tylko uroczy moment. To była prawdziwa kawalkada słodyczy na balkonie pałacu Buckingham podczas corocznej parady Trooping the Colour. Rodzina królewska stała w szyku, uśmiechając się i machając do wiwatującego tłumu. Jednak wśród przepychu całe przedstawienie skradł jeden mały książę. Książę Louis, najmłodszy z trójki dzieci księcia Williama i księżnej Kate, dał się już poznać jako najbardziej wyrazisty i uroczo nieprzewidywalny członek rodziny królewskiej. Od bezczelnego uśmiechu po żywiołową falę, mały książę zdołał oczarować serca publiczności. Ale tym razem uwagę przykuły nie tylko jego animowane miny i urocze wybryki. To były jego słowa. Młody książę, znany ze swojego uroku i psotnej energii, wygłosił na temat królowej Camilli oświadczenie, którego nikt się nie spodziewał. Królewscy obserwatorzy, przyzwyczajeni do figlarnego charakteru Louisa, byli całkowicie zszokowani. Nawet doświadczeni znawcy pałacu nie mogli przewidzieć tak niefiltrowanej, nieoczekiwanej uwagi ze strony tak małego dziecka. Ale co mogłoby skłonić księcia Ludwika, gdy był jeszcze małym dzieckiem, do powiedzenia czegoś tak bezpośredniego o kimś tak wysokiej rangi jak królowa Camilla? Reakcja była natychmiastowa i intensywna. Westchnienia rozległy się echem po królewskim balkonie. Członkowie rodziny wymienili zaniepokojone spojrzenia. Sama królowa Camilla, doświadczona królowa od dawna przyzwyczajona do krytycznego spojrzenia publiczności, zdawała się na chwilę zastygnąć w bezruchu. A potem, jakby te słowa wywołały niewypowiedziany chaos, powietrze wypełniły szepty. Dworzanie wbiegli za kulisy. Doradcy skupili się w pilnych dyskusjach. A w ramach bezprecedensowego posunięcia kilku kluczowych członków rodziny królewskiej nagle opuściło Londyn. Niektórzy nawet uciekli z kraju w środku nocy. Ale dlaczego? Co powiedział Louis? Co mogło wywołać taką reakcję? Aby zrozumieć znaczenie jego słów, trzeba najpierw zrozumieć samego młodego księcia. Urodzony 23 kwietnia 2018 roku książę Ludwik Artur Karol przyszedł na świat w iście królewski sposób. Został powitany fanfarami godnymi swojego rodu. Ulice Londynu huczały z podniecenia, gdy biły kościelne dzwony. W powietrzu rozbrzmiewały salwy armatnie, a naród świętował przybycie najnowszego członka rodu Windsorów. Jego starannie wybrane imię było hołdem złożonym zarówno jego dziadkowi, królowi Karolowi III, jak i lordowi Louisowi Mountbattenowi, ukochanej postaci w historii rodziny królewskiej. Już jako dziecko samo jego imię niosło ciężar wielowiekowej tradycji. W miarę dorastania stawało się coraz bardziej jasne, że Louis nie był kolejnym królewskim dzieckiem, które miało zniknąć w tle. Miał magnetyczną energię, niezaprzeczalną obecność, która sprawiała, że nie dało się go zignorować. Jego osobowość bezczelna, żywa i całkowicie nieskrępowana wyróżniała go.
Już w młodym wieku jego wystąpienia publiczne stały się legendą. Podczas debiutu w Trooping the Colour w 2019 roku jego entuzjastyczne fale z balkonu pałacu Buckingham roztopiły serca w całym kraju. W 2022 roku, z okazji platynowego jubileuszu królowej Elżbiety II, jego dramatyczna mimika i zabawne wybryki trafiły na pierwsze strony gazet na całym świecie. Memy zalały media społecznościowe. Ludzie nie mieli dość małego króla, który nie miał żadnych skrupułów, by być sobą, nawet pod czujnymi oczami milionów. Jego edukacja przebiegała starannie wybraną ścieżką, która zapewniała zarówno strukturę akademicką, jak i swobodę dzieciństwa. W 2021 roku zaczął uczęszczać do przedszkola Wilcox Nursery School niedaleko pałacu Kensington. Nauczyciele i pracownicy szybko zauważyli jego bystry, ciekawy charakter, podobny do dobrze udokumentowanej pasji jego rodziców do wczesnego rozwoju dziecka. W domu William i Kate dbali o to, aby ich dzieci mogły cieszyć się jak najbardziej normalnym dzieciństwem, pomimo ich statusu królewskiego. Niezależnie od tego, czy był to pałac Kensington, czy wiejskie schronisko w Norfolk. Louis spędzał dni wspinając się na drzewa, piecząc w kuchni i kopiąc w ogrodzie ze swoim starszym rodzeństwem, księciem Jerzym i księżniczką Charlotte. Ale nawet w tym pozornie idyllicznym dzieciństwie jeden fakt pozostał niezaprzeczalny. Książę Ludwik był inny. Wyróżnia go naturalna charyzma, umiejętność przyciągania uwagi w tak młodym wieku i bezkompromisowa szczerość. Nie był kolejnym dzieciakiem aspirującym do tronu. Był showmanem, złodziejem scen i królewskim żartownisiem. A teraz świat zobaczy, jak potężne mogą być jego słowa. Oświadczenie, które na chwilę zaniemówiło królowej Camilli, wprawiło w szał królewskie osobistości i wywołało w ciągu nocy tajemniczy egzodus części rodziny. Cóż mogło powiedzieć zaledwie sześcioletnie dziecko, żeby wywołać takie zamieszanie? Bądź na bieżąco, gdy będziemy odkrywać słowa, które zmieniły wszystko. Szokujące odkrycie, które wprawiło pałac w chaos. Królewskie przybycie, które zadziwiło Londyn. I prawda kryjąca się za momentem, który może zmienić przyszłość samej monarchii. Do 2022 roku rodzina przeniosła się do Adelaide Cottage w Windsorze, aby zapewnić dorastającym dzieciom bardziej prywatne i przestronne środowisko. W tym samym roku rozpoczął naukę w Lambrook School, co stanowiło kolejny krok w jego ścieżce edukacyjnej wraz z rodzeństwem. Historyczne kamienie milowe już ukształtowały jego młode życie. Kiedy we wrześniu 2022 roku zmarła królowa Elżbieta II, rozpoczął się wstąpienie na tron króla Karola III, nową erę dla monarchii. To także wyniosło go na czwarte miejsce w kolejce do tronu, co uczyniło go pierwszym brytyjskim księciem, który w wyniku zmian wprowadzonych porozumieniem z Perth został następcą starszej siostry. Koronacja króla Karola III. 6 maja 2023 roku był kolejnym historycznym momentem dla najmłodszego króla.
Nienagannie ubrany, wziął udział w wielkiej ceremonii wraz z rodziną i nadał tej okazji młodzieńczy urok. Choć jego starszy brat, książę Jerzy, pełnił formalną rolę, jego obecność przypomniała światu o obietnicy następnego pokolenia. Pomimo wspaniałości królewskiego życia, swoim psotnym i żartobliwym zachowaniem trafił na pierwsze strony gazet. Od robienia min przy oficjalnych okazjach po próby zdmuchnięcia świeczki księżniczki Charlotte na Boże Narodzenie, jego wybryki stały się źródłem rozrywki. Ale za jego żywym wyglądem kryje się serdeczna więź z rodzeństwem, księciem Jerzym i księżniczką Charlotte. Jako najmłodszy zajmuje wyjątkowe miejsce w rodzinie i jest ceniony za swoją energię do zabawy i głęboką więź z rodzeństwem. Wśród rodzeństwa Charlotte jest dla niego siłą napędową. Mając zaledwie 8 lat, często przejmuje rolę odpowiedzialnej starszej siostry, delikatnie towarzysząc mu podczas wystąpień publicznych i czuwając nad tym, aby przestrzegał królewskich protokołów równie dobrze jak sześciolatek. Więź ta była szczególnie widoczna, gdy rodzina uczestniczyła w corocznym nabożeństwie kolędowym księżnej Kate. Pewny siebie i niewzruszony wspaniałością opactwa westminsterskiego, szedł wraz ze swoim rodzeństwem w czujnej obecności Charlotte, dbając o ich bezpieczeństwo. Ich dynamika, charakteryzująca się uczuciem i cierpliwością, mówi wiele o ich relacjach z rodzeństwem. Wzruszające zdjęcie z trzecich urodzin Charlotte jeszcze bardziej podkreśla ich więź. Na zdjęciu młoda Charlotte tuli swojego młodszego brata i całuje go w czoło. Jest to moment, który zwiastuje łączącą ich ochronną i pełną miłości więź. Z biegiem lat Charlotte często przejmuje inicjatywę, niezależnie od tego, czy jest to wolontariuszka w dziecięcych bankach, czy uczestniczy w wydarzeniach królewskich. A jej młodszy brat chętnie podąża za jej przykładem. Kiedy Louis przeżywał swoje pierwsze wielkie chwile, jego żywy duch stawał się silniejszy. Nawiązał szczególne więzi z rodzeństwem i przykuł uwagę wszystkich. Bracia z zabawną więzią. Z drugiej strony książę George podziela inną, ale równie ujmującą dynamikę ze swoim najmłodszym rodzeństwem. Jako najstarszy i przyszły król George w naturalny sposób przejął bardziej znaczącą rolę w rodzinie. Nie przeszkadza mu to jednak w czerpaniu radości z zabawnego towarzystwa z najmłodszym rodzeństwem. Znawcy często opisują ich związek jako mieszankę psot i wzajemnego szacunku, a jego zaraźliwa energia wydobywa z George'a lżejszą, bardziej zabawną stronę. Ich więź była wyraźnie widoczna podczas platynowego jubileuszu królowej Elżbiety II. Podczas gdy George zachowywał się spokojnie, miał oko na swojego młodszego rodzeństwa i upewniał się, że jego zarozumiałość nie przerodziła się w chaos. Niezależnie od tego, czy chodzi o potajemne sięganie po dodatkowe przekąski z kuchni, czy wspólne śmianie się podczas rodzinnych wycieczek, George i jego młodszy brat udowadniają, że nawet w obrębie królewskiego życia psoty i śmiech rodzeństwa są na porządku dziennym. Za uwielbieniem publiczności dla najmłodszego króla kryje się bardziej złożona narracja obejmująca jego interakcję z królową Camillą.
Choć dynamika rodziny królewskiej często charakteryzuje się formalnością, jej otwarty charakter wnosi autentyczność, którą trudno zignorować. Podczas obchodów Bożego Narodzenia organizowanych przez księżną Kate ujawniły się subtelne napięcia między nim a Camillą, co skłoniło wiele osób do spekulacji na temat natury ich związku. Przełomowy moment nastąpił, gdy w swoim zwykłym, niefiltrowanym stylu wygłosił komentarz na temat Camilli, który wstrząsnął kręgami królewskimi i całym narodem. Chociaż incydent ten był z jego strony niezamierzony, uwypuklił podstawowe zawiłości w rodzinie królewskiej. Jak w każdej rodzinie, relacje ewoluują, a młodsze pokolenie często wnosi nowe perspektywy, a czasem kwestionuje tradycje i ustalone normy. Od lat fascynuje widzów swoim urokiem i sympatią. Chociaż jego rola w rodzinie królewskiej wciąż się rozwija, jego żywy duch i autentyczny charakter sprawiają, że pozostaje popularną postacią. Niezależnie od tego, czy żartuje, czy dodaje odrobinę humoru do oficjalnych okazji, uosabia odświeżające odejście od sztywności często kojarzonej z życiem królewskim. Dzieci królewskie często przyciągają uwagę swoją dynamiką, z którą można się utożsamić, a więź między George'em, Charlotte i ich młodszym rodzeństwem nie jest wyjątkiem. Nie są tylko rodzeństwem, ale prawdziwym zespołem, niezależnie od tego, czy wspólnie udzielają się jako wolontariusze, czy też noszą dopasowane stroje na oficjalnych wydarzeniach. Podczas niedawnej wizyty w banku dla dzieci Charlotte przejęła obowiązki, zachwycając się zabawką i pokazując, jak jej osobowość promieniuje nawet w poważnych sytuacjach. Jego umiejętność znajdowania radości w najprostszych rzeczach, takich jak zabawka czy przygoda na świeżym powietrzu, czyni go jeszcze bardziej ujmującym. Właśnie w takich momentach młodzi członkowie rodziny królewskiej czują się bliscy, nawet gdy dorastają w świetle reflektorów. Jako najmłodszy członek rodziny zapewnił sobie szczególne miejsce. Jego figlarny uśmiech i żywa energia często kradną show i sprawiają, że jest w centrum uwagi podczas wystąpień publicznych. Pomimo swojego bezczelnego zachowania jest głęboko uwielbiany przez swoją rodzinę, a zwłaszcza matkę Kate Middleton. Znana ze swojego praktycznego stylu rodzicielstwa, Kate udało się znaleźć równowagę między swoimi królewskimi obowiązkami a stworzeniem troskliwego środowiska dla swoich dzieci. Jej miłość do natury wywarła na niego wyraźny wpływ, który rozwija się w przyrodzie. Czy to zwiedzając tereny Adelaide Cottage, czy pomagając w ogrodnictwie. Oczywiste jest, że Kate zachęca swoje dzieci do cieszenia się prostymi przyjemnościami w życiu, a on chętnie to robi, swoją ciekawską i zabawną naturą. Wychowanie Kate to nie tylko przygody na świeżym powietrzu. Dużą rolę odgrywa także jej kreatywna strona. Od pieczenia po projekty artystyczne dba o to, aby wyobraźnia jej dzieci była zawsze pobudzana.
Najmłodsze dziecko, często określane jako dzikie dziecko w rodzinie, swoimi porywczymi wybrykami trzyma matkę w napięciu. Niezależnie od tego, czy tańczy z Charlotte w kuchni, czy stara się dotrzymać kroku swojemu starszemu rodzeństwu. Kate zamienia te chwile w cenne wspomnienia rodzinne. To więź oparta na śmiechu, cierpliwości i miłości, z którą może się utożsamić każdy rodzic mający ruchliwe najmłodsze dziecko. Jako ojciec książę William ma również własne podejście do wychowywania swoich dzieci. Łącząc obowiązki królewskie, stara się aktywnie uczestniczyć w ich życiu. Wyróżnia się zabawna relacja Williama z najmłodszym dzieckiem, ponieważ często dzielą się chwilami humoru i tworzenia więzi. Publicznie widać, jak William prowadzi go przez formalne wydarzenia, ale za kulisami jako pierwszy śmieje się z jego wybryków. Żywa osobowość najmłodszego członka rodziny królewskiej odzwierciedla humor i wartości, jakie William wpaja swoim dzieciom, kontynuując dziedzictwo dobroci i odpowiedzialności przekazane przez księżną Dianę. W miarę jak Louis dorastał, jego powiązania z innymi członkami rodziny zaczęły ujawniać historie czekające na opowiedzenie. Królewskie życie pełne prostych radości. Istotny wpływ na jego wychowanie miał także wpływ rodziny Middletonów. W ich spokojnym domu w Berkshire może cieszyć się bardziej przyziemnym dzieciństwem, z dala od formalności królewskiego życia. Szczególnie Carol Middleton znana jest ze swojego bezpośredniego podejścia do wnuków, zaszczepiając im radość z pieczenia, zabaw na świeżym powietrzu i pracy w ogrodzie. Dla niego te proste czynności są źródłem niekończącego się szczęścia, a bliska więź z dziadkami zapewnia przyjemną równowagę w jego królewskich obowiązkach. Uspokajająca obecność Michaela Middletona zapewnia mu kolejny poziom stabilności, często zabierając go na spacery na łonie natury lub spędzając spokojne chwile z rodziną. Nawet król Karol III, mimo napiętego grafiku, znajduje czas dla najmłodszego wnuka. Pasja Charlesa do natury i środowiska jaśnieje, gdy łączy ich więź w zakresie ogrodnictwa, opowiadania historii i nauczania o świecie. Chociaż jest jeszcze młody, delikatne przewodnictwo Charlesa pozostawia niezatarte wrażenie i tworzy wspomnienia pełne ciepła i mądrości. Silne powiązania, jakie ma w rodzinie, podkreślają system wsparcia, który kształtuje jego życie, łącząc obowiązki królewskie z chwilami serdecznymi. Istnieje jednak zauważalna luka w jego relacjach z królową małżonką Camillą. Chociaż utrzymuje zabawne i bliskie więzi z wieloma członkami rodziny, imię Camilli rzadko pojawia się w dyskusjach na temat jego najbliższego otoczenia. Niektórzy spekulują, że dystans ten wynika ze skomplikowanych uczuć księcia Williama do macochy. Historia pomiędzy Williamem i Camillą jest napięta i ma swoje korzenie w publicznym żalu wokół małżeństwa jego rodziców. Lojalność Williama wobec swojej zmarłej matki, księżnej Diany, pozostaje silna, a ten emocjonalny nurt może mieć wpływ na dynamikę w rodzinie.
Inni uważają, że dzieci, nawet tak małe jak najmłodszy król, potrafią wyczuć, kiedy coś jest nie tak. Dzięki swojej bezczelnej, ale ostrej postawie może po prostu sam trzymać się z daleka od Camilli. To subtelne napięcie między Camillą i Williamem dodaje kolejną warstwę złożoności do rodzinnej narracji. Chociaż udaje im się współistnieć publicznie, leżące u ich podstaw emocje i historia są trudne do zignorowania i możliwe, że ta dynamika przeniesie się na młodsze pokolenie. Dzieci mają niesamowitą zdolność dostrzegania rzeczy wokół nich. Zauważają napięcie, napięte głosy, a nawet subtelne spojrzenia dorosłych i często zauważają, kiedy coś wydaje im się dziwne. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby zauważył coś niezwykłego w Camilli. Być może jest to cichy niepokój, jaki odczuwa jego ojciec William, albo brak tego samego ciepła, które otrzymuje od innych członków rodziny. Dzieci nie są bezdomne. Możesz rozpoznać, kiedy uczucie danej osoby nie jest autentyczne. Trzeba przyznać, że Camilla przez lata niestrudzenie pracowała, aby umocnić swoje miejsce w rodzinie królewskiej. Jej działalność charytatywna i niezachwiane wsparcie dla króla Karola zdobyły uznanie znacznej części opinii publicznej, z których wielu postrzegało ją kiedyś jako antagonistkę historii Diany. Ale w rodzinie Williama i Kate sytuacja wydaje się bardziej skomplikowana. Król Karol ma ciepłe i pełne miłości relacje ze swoimi wnukami i często można go zobaczyć uśmiechniętego i bawiącego się z George'em, Charlotte i ich najmłodszym rodzeństwem. Jednak związek Camilli z nimi, zwłaszcza z najmłodszymi, wydaje się zauważalnie mniej widoczny. Brak publicznych chwil między Camillą a nim podsycił spekulacje. Niektórzy podejrzewają, że dzieje się tak po prostu dlatego, że jest młody i mało zaangażowany w formalne wydarzenia. Inni uważają, że wskazuje to na głębsze problemy. William jest znany z tego, że jest opiekuńczym ojcem, zdeterminowanym, aby chronić swoje dzieci przed trudnościami, z jakimi borykał się, dorastając pod intensywną kontrolą. Jeśli nadal żywi nierozwiązane uczucia do Camilli, łatwo sobie wyobrazić, że utrzymuje pewien dystans między nią a swoimi dziećmi. Docelowo zależy mu na tym, aby miały one ugruntowane i stabilne dzieciństwo, wolne od niepotrzebnych komplikacji. Dzięki swojej uważnej naturze najmłodszy król może odzwierciedlać ostrożne podejście ojca. Pomimo plotek o napięciu, są chwile, które sugerują, że on i Camilla mogą dogadywać się lepiej, niż się wydaje. Jeden z takich momentów miał miejsce podczas świątecznego spaceru do kościoła w Sandringham. Nienagannie ubrany. Miał wówczas zaledwie 4 lata, przyciągał uwagę wszystkich. Gdy szedł obok królowej Camilli, obserwatorzy zauważyli, jak delikatnie położyła mu rękę na plecach i prowadziła go do przodu podczas rozmowy.
Ze swoim czarującym uśmiechem sprawiał wrażenie całkowicie zrelaksowanego. Ta krótka, ale czuła interakcja wywołała rozmowy, a wiele osób zastanawiało się, czy między przyrodnią babcią a wnukiem istnieje większa więź, niż się wydaje. Poprzez zabawę i śmiech szczere słowa Louisa dały wgląd w głębsze rodzinne chwile i pozostawiły wszystkich zastanawiających się, co jeszcze mogłoby się wydarzyć, kiedy słowa zmieniają królewski nastrój. Inny przykład miał miejsce podczas jednej z królewskich wizyt Camilli na wyspie Man. Kontaktując się z publicznością, poznała matkę z bliźniakami i nie mogła powstrzymać się od wspomnienia najmłodszego członka rodziny królewskiej. Z uśmiechem określiła go jako nielicznego, wywołując śmiech tłumu. Jej szczery komentarz podkreślił jej świadomość jego żywej osobowości i dał wgląd w ich dynamikę. Jednak sceptycy twierdzą, że te momenty można obliczyć, co sugeruje, że Camilla jest biegła w tworzeniu obrazu bliskości, gdy jest to konieczne. Potem następuje nabożeństwo kolęd w opactwie westminsterskim, którego gospodarzem jest Kate. Piękne wydarzenie pełne miłości i wdzięczności. W ramach uroczystości uczestnicy zostali poproszeni o napisanie na kartkach podziękowań i powieszenie ich na drzewku życzliwości. Zgodnie ze swoją odważną i pełną temperamentu naturą, z dumą pokazał swoją kartkę z napisem „Dziękuję babci i dziadkowi za zabawę ze mną”. Wiadomość ta była podnoszącym na duchu hołdem złożonym jego dziadkom ze strony matki, Middletonom, którzy są znani z bliskich relacji z nim. Jednak brak jakiejkolwiek wzmianki o Camilli na jego wizytówce nie pozostał niezauważony. Sytuacja przybrała dramatyczny obrót. Gdy ktoś żartobliwie zapytał Louisa, dlaczego Camilli nie ma na jego liście, Louis podobno odpowiedział bez wahania: ona kłamie. Ta bezceremonialna uwaga wywołała falę szoku w pomieszczeniu, wprawiając Kate i Williama w wyraźne oszołomienie. Kate szybko próbowała się zorientować i szepnęła coś do Louisa, podczas gdy William wymienił spojrzenia z Camillą, której wyraz twarzy był trudny do odczytania. Opanowanie królowej małżonki zachwiało się na chwilę, po czym uśmiechnęła się wymownie. Ten nieoczekiwany moment dał widzom wgląd w potencjalnie bardziej skomplikowaną dynamikę rodziny, kryjącą się za wypolerowaną fasadą królewską. Na tym nie kończyła się szczera szczerość Louisa. Jak tylko dziecko może, wyjaśnił, twierdząc, że Camilla obiecała się z nim pobawić, ale potem powiedziała, że jest denerwujący i poprosiła, aby wyszedł. Dodał, że widział ją siedzącą samotnie i nic nie robiącą. Pokój, który chwilę wcześniej był wypełniony świąteczną radością, zrobił się napięty, gdy słowa Louisa zawisły w powietrzu. To, co zaczęło się jako beztroska wymiana zdań, przerodziło się w niewygodnie odkrywczy moment. Incydent ten wywołał wznowienie dyskusji na temat prawdziwych relacji Camilli z młodszymi członkami rodziny królewskiej. Chociaż chwalono ją za postawę publiczną i wysiłki na rzecz wspierania króla Karola, krytycy twierdzą, że jej ciepło może nie rozprzestrzeniać się tak naturalnie za zamkniętymi drzwiami.
Niefiltrowane i bezpośrednie komentarze Louisa zdawały się potwierdzać to, co niektórzy po cichu podejrzewali, że interakcjom Camilli z walijskimi dziećmi mogło brakować prawdziwego uczucia, jakie można znaleźć w innych związkach królewskich. Warto dodać, że Ludwik jest żywym i otwartym dzieckiem, które nie boi się wyrażać siebie. Jego figlarna i psotna natura często wnosi radość na królewskie wydarzenia i sprawia, że jego uczciwość jest jeszcze bardziej imponująca. Dzieciaki takie jak Louis nie filtrują swoich słów ze względu na dyplomację, co w takich chwilach jest zarówno odświeżające, jak i odkrywcze. Jego uwaga na temat Camilli, choć niewinna, uniosła brwi i rzuciła cień na to, co miało być harmonijnym wydarzeniem. Dynamika rodziny królewskiej zawsze była przedmiotem publicznej fascynacji, a każdy gest i interakcja były szczegółowo analizowane. Szczególnie rola Camilli znalazła się w centrum uwagi, biorąc pod uwagę jej historię i początkowy opór opinii publicznej wobec jej związku z Charlesem. Z biegiem czasu ciężko pracowała, aby na nowo zdefiniować swój wizerunek, ale takie momenty jak ta pokazują, że z niektórymi poglądami trudniej się pogodzić. Choć łatwo jest spekulować na temat powodów komentarzy Louisa, należy pamiętać, że dynamika rodziny jest złożona, nawet w przypadku członków rodziny królewskiej. Relacje w rodzinach mieszanych często wiążą się z wyjątkowymi wyzwaniami, a rodzina królewska nie jest wyjątkiem. Pozycja Camilli jako macochy jest niewątpliwie delikatna, ponieważ łączy ją z głębokimi związkami Williama i Kate z Middletonami. Możliwe jest również, że postrzegany dystans między Camillą i Louisem wynika w mniejszym stopniu z wrogości, a bardziej z różnych tradycji i dynamiki rodzinnej. Na przykład Middletonowie są znani z praktycznego i pełnego miłości podejścia do dziadków, które kontrastuje z formalnościami często związanymi z życiem królewskim. Dorastając w tym ciepłym i przyjaznym środowisku, Louisa w naturalny sposób bardziej pociągają dziadkowie ze strony matki. Powściągliwy charakter Camilli również może odegrać pewną rolę. Chociaż okazuje chwilę prawdziwego ciepła, jej postawa publiczna często skłania się ku formalności. Może to wywołać poczucie dystansu, zwłaszcza w porównaniu z relacjami, które Louis utrzymuje ze swoimi dziadkami ze strony Middleton, w atmosferze otwartej miłości. To contrast, który trudno zignorować, zwłaszcza w rodzinie będącej pod ciągłym nadzorem opinii publicznej. Ostatecznie pozostaje pytanie, czy chwile takie jak ta podczas nabożeństwa bożonarodzeniowego są odosobnionymi zdarzeniami, czy też częścią większej narracji. Wysiłki Camilli mające na celu integrację z rodziną królewską i nawiązanie kontaktu z przybranymi wnukami są oczywiste, ale mniej jasne jest, czy odbiją się one na młodszym pokoleniu. Odważne uwagi Louisa mogły być niefiltrowaną perspektywą dziecka, ale wywołały szerszą dyskusję na temat złożoności rodzin mieszanych i wyzwań związanych z zrównoważeniem tradycji i prawdziwego związku.
Czy oświadczenie księcia Ludwika może być zwykłym przejęzyczeniem, czy też wskazuje na głębsze napięcia w rodzinie królewskiej? Daj nam znać, co myślisz i nie zapomnij polubić i zasubskrybować posta, aby dowiedzieć się więcej.